Powiedz mi, tutaj pojawiają się pytanie, bo jednak no, wiedzę na ten temat jakoś tam masz. Czy lepiej sobie użyć deki czy metki solo?
Metka czy deka? Jeśli chodzi o solo solo, o to mu chodzi?
Tak, takie jest pytanie właśnie.
To ja bym wziął mniej toksyczną rzecz, czyli moim zdaniem metkę. Mniej toksyczną.
No tak, no metka jest znana z tego, że ona jest tak naprawdę praktycznie setka metki, to tam od bloku nie trzeba robić, jak dobrze wiadomo, tak, także to nie ma z tym żadnego problemu, nie? No i ta toksyczność zdecydowanie jest dużo, dużo mniejsza, tak, w końcu dużo lepiej wtedy się trawi ze względu na 17 alfa tam, którą metka zawiera po prostu i na wątrobę, nie? Także najmniej toksyczna, także w pełni się potem podpisuję.